Photoshop.
Lionel Messi, a właściwie Lionel Andreas Messi Cuccittini, związany obecnie z FC Barceloną. Temu klubowi zawdzięcza, że jest piłkarzem. Gdy miał 11 lat, okazało się, że cierpi na karłowatość przysadkową. Barca zdecydowała się za sprawą dyrektora sportowego Carlesa Rexacha na opłacenie kuracji. Messi i jego rodzina przyjechali do Hiszpanii. Tu Lionel zaczął wielką karierę. Urodził się 24 czerwca 1987 roku w Rosario. Piłkarz pochodzący z Argentyny, grający na pozycji napastnika i pomocnika. Nazywają go La Plaga Atomica, czyli atomowa pchła. Jego wzrost to 169 cm. Jego numer to 10, a obecnie gra dla FC Barcelony. Chociaż prawdopodobne są jego przenosiny do innego klubu w 2021 roku. Grał w Barcelonie C, B, a teraz jest największą sławą seniorskiej drużyny tego hiszpańskiego giganta. Grał w reprezentacjach od U15 do U20 aż do 2005 roku, gdzie znalazł się w seniorskiej reprezentacji, a łącznie zdobył 160 występów i zaliczył 85 bramek. Po finałowym meczu z Chile w Copa America w 2016 roku ogłosił zakończenie kariery reprezentacyjnej, ale po 2 miesiącach od tej decyzji zdecydował się wrócić do reprezentacji. Jego największymi sukcesami w kategorii medalowej są złoto na Mistrzostwach Świata U20 w 2005 roku w Holandii i srebro na Mistrzostwach Świata w Brazylii w 2014 roku w seniorskiej reprezentacji. A z Barcą zdobył 10 razy Mistrzostwo Hiszpanii, 6 razy Puchar Hiszpanii, 8 razy Superpuchar Hiszpanii, 4 razy Ligę Mistrzów, 3 razy Superpuchar Europy i 3 razy Klubowe Mistrzostwa Świata. A poza tym zdobył jeszcze 6 razy Złotą Piłkę w 2009, 10, 11, 12, 15 i 19 roku. Tym samym ustanowił nowy rekord świata w zdobyciu 4 piłek pod rząd. Od 2017 roku partnerką Messiego jest Antonella Roccuzzo. Razem wychowują trojga dzieci: Thiago Messiego Roccuzzo, Mateo Messiego, Ciro Messiego Roccuzzo. Warto jeszcze wspomnieć o jego pięknym przemówieniu dla hiszpańskiego dziennikarza.
Ludzie nigdy nie powinni tracić pokory. Ja nie jestem kimś lepszym czy gorszym, tylko dlatego, że coś posiadam. Nie jestem też kimś ważniejszym z tego powodu. Powinniśmy się raczej przejmować i zająć tym, żeby wszyscy na świecie mieli co jeść. Dzięki, że wytrwałeś do końca. Jeśli film Ci się spodobał, to zostaw suba z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego nowego filmu na moim kanale. Łapka w górę mile widziana. A tutaj masz propozycję jeszcze dwóch innych filmów na moim kanale, więc nie czekaj, tylko klikaj.